Cześć, Daniel Wąsik z tej strony. W ostatnim czasie realia pracy wielu menadżerów uległy drastycznej zmianie. Nagle z rzeczywistości biurowej musieli przenieść się do rzeczywistości zarządzania zdalnego i zarządzać zespołami, które są rozproszone, mając bardzo ograniczony kontakt ze swoimi pracownikami. Dla wielu menadżerów ta sytuacja nie jest naturalna i nie byli na nią przygotowani. Jest to zrozumiałe, biorąc pod uwagę fakt, że zmiana była bardzo gwałtowna i to, że w głowach menadżerów pojawiają się pytania, na które nie zawsze znajdują odpowiedzi i wyzwania, na które nie zawsze potrafią odpowiedzieć, jest sprawą jak najbardziej zrozumiałą. Wielu menadżerów, z którymi rozmawiamy, zastanawia się, jak utrzymać dotychczasową efektywność zespołu w tych nowych warunkach na wysokim poziomie, jak sprawić, żeby zaangażowanie zespołu, który jest rozproszony, tych ludzi, którzy pracują teraz w swoich domach, było stabilne i było długoterminowe. Jak wreszcie zlecać zadania, jak je monitorować, jak reagować w trudnych sytuacjach, jak to wszystko na dodatek połączyć z faktem, że ludzie również zostali wrzuceni w sytuację, na którą nie zawsze byli przygotowani, ponieważ nie każdy ma w domu idealne warunki do pracy na co dzień. Niektórzy mają dzieci, którymi muszą się w tym momencie zająć, co dodatkowo utrudnia całą sytuację. Całość tej nagłej zmiany powoduje wiele trudnych emocji, powoduje podniesiony poziom stresu i nie każdy znajduje odpowiedzi na wyzwania, przed którymi stanął i na pytania, które sobie zadaje. Natomiast jest też dobra informacja w tej całej sytuacji, ponieważ zdajecie sobie na pewno sprawę, że wielu menadżerów już wcześniej pracowało właśnie w sposób zdalny, zarządzając ludźmi rozproszonymi nie tylko w jednym kraju, czy nawet w jednym mieście, ale nawet na całym świecie. Są firmy, które funkcjonują wyłącznie w taki sposób. I jak pokazuje praktyka, mają świetne rezultaty, świetnie sobie z tym radzą i ta efektywność jest długoterminowa, a zaangażowanie ludzi jest na całkiem wysokim poziomie. Jak do tego doszli? Jakie narzędzia wykorzystują? Co robią menadżerowie, którzy zarządzają w sposób zdalny i mają dobre rezultaty? Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszamy na naszą stronę www.mindlab.pl, gdzie możecie zobaczyć, jakie przygotowaliśmy dla Was rozwiązania, jakie narzędzia, jakie programy, które mogą Wam pomóc odnaleźć się w tej sytuacji i sprawić, że to środowisko zarządzania zdalnego stanie się po prostu dla Was naturalnym sposobem zarządzania. Dzięki, cześć!